Kiedy człowieka stworzył Bóg, miał w pełnej czarze błogosławieństw krocie. Wylejmy, rzecze, ilem zebrać mógł, bezcenne skarby łask, w bogactwie, cnocie, zestrzelmy w jeden strug. Więc nasamprzód człowiekiem moc owładnie i spłynie piękno, mądrość, cześć na skroń pielgrzyma. Lecz gdy zabrakło łask, bo z dawcy dłoń opadnie, bo w czarę spojrzał Bóg, dno błysło, więc się wstrzyma, a spokój został na dnie. Dość, rzecze głos mocarza. Gdybym w ten klejnot przybrał moje dziecię, uwielbiłby on dar miast tego, co obdarza, i spokój czcił miast Boga we wszechświecie. Toć strata nam zagraża. Niech przyjmie dar i niechaj mu się spoży, lecz niech pracuje wciąż, o skarbu drżąc istnienie, bogacz, lecz w niepokoju wciąż, aż wreszcie trud go zmoży. Gdy dobroć jest bez sił, to może choć znużenie na moją pierś go złoży.